Witam z Sikornika, z Miejskiej Biblioteki Publicznej, filii numer pięć Biblioteki w Gliwicach. W kolejnej odsłonie Flesza Literackiego chciałam zachęcić do przeczytania kryminałów, sensacji z zakresu literatury skandynawskiej. Przedstawiam skandynawskiego, duńskiego pisarza Jussiego Adlera Olsena. Pokrótce przedstawię może jego życiorys, ponieważ jest to bardzo wszechstronnie wykształcony pisarz, który nie tylko pisze, ale zajmuje się także innymi działaniami. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w Kopenhadze jako Karl Waldemar. Jako pięciolatek otrzymał specjalne królewskie pozwolenie na posługiwanie się swoim oryginalnym imieniem Jussi. Zanim został zawodowym pisarzem, był gitarzystą rockowym, redaktorem encyklopedii, operatorem, kompozytorem, scenarzystą filmowym. Wiedzę na temat międzynarodowych spisków i chorób umysłowych zdobył w trakcie studiów politologicznych, socjologicznych, medycznych i filmowych oraz wcześniejszych doświadczeń ze szpitali psychiatrycznych, gdzie wychowywał się z racji wykonywanego zawodu przez swojego ojca. Prawdziwą popularność przysporzyła mu seria powieści kryminalnych, kryminalno-sensacyjnych o Departamencie Q duńskiej policji. Obecnie pisarz mieszka koło Kopenhagi, w wolnych chwilach dokonuje renowacji starych domów oraz komponuje. Seria o Departamencie Q zaczyna się od tytułu Kobieta w klatce. W roku dwa tysiące drugim z pokładu promu znika młoda parlamentarzystka Merete. Nie ma żadnych śladów zdarzenia ani świadków. Policja podejmuje zakrojoną na szeroką skalę śledztwo, które jednak nie przynosi żadnego skutku. W dwa tysiące siódmym roku duński parlament decyduje o utworzeniu Departamentu Q, czyli specjalnego wydziału do spraw szczególnej wagi, na czele którego staje Karl Mork z kopenhaskiego Wydziału Zabójstw. Mork razem ze swoim y, arabskim asystentem Asadem podejmuje sprawę Merete i szybko orientuje się, że jej zniknięcie nie było nieszczęśliwym wypadkiem. Główny bohater, detektyw Mork, który staje na czele ekscentrycznego wydziału zajmującego się nierozwiązanymi sprawami sprzed lat. Wszystko dzieje się w klimacie skandynawskiej pomroczności. Myślę, że seria spodoba się miłośnikom kryminałów, thrillerów, a także czytelnikom doceniającym rozbudowane tło społeczne. Książki trzymają w napięciu, ciekawie są naszkicowane tła psychologiczne głównych bohaterów, a do tego atutem uważam są krótkie rozdziały, które przenoszą nas z jednej akcji do drugiej. Każda z książek opowiada inną historię, natomiast cementuje je, łączy je postać głównego bohatera, detektywa Karla Morka. Zapraszam do korzystania ze zbiorów Miejskiej Biblioteki Publicznej. Chciałam przypomnieć jeszcze, że biblioteka oprócz tradycyjnych zbiorów w formie książkowej posiada także zbiory w postaci audiobooków. Dziękuję za uwagę.